Alo, alo. Co moga na wstympie pedzieć? Mōgbych puścić taki brytolski ausdruk, kery je coś podug same shit, different day. Czyli kożdy wiy, co z tego Battlefielda bydzie. Ôstatnio była tako srogo aktualizacyjo. Tam w pierōny jakichś dupsōw pododawali, a z tego wszyskigo. No wiadōmo. Niy chca być ôd samego sztartu pesymistym, niy? No. Beztōż poczekejcie. Dejcie mi szansa i dejcie jej szansa, ônej. Mōmy sztorm na Paracela. Mie to tak dycki sie kojarzy sztorm na Paracela, niy wiym, durśfal na Goduli. Coś takigo, niy? Jŏ mōm take dziwne skojarzynia, ale... Ô, farōna, wiela ich sam je. Te furgajōm spadochroniŏrze, gołymbiŏrze. Jak to było? Gołymbiŏrze, gołymbiŏrze, Battlefield wōm niy pōmoże. Szczelajōm, no i umiyrajōm. I co? A i tela. I żech sie wreszcie, żech sie aktywowoł ta cołko premio. Jŏ to w ôgōle wcześnij niy wiedzioł, ô co to, what? Co to je? Co to sōm? Nawet niy pytōm. Jŏ w ôgōle niy wiedzioł wcześnij, co to je. Chciołech pedzieć zebroł, no ale jŏ zebroł trocha bardzij. I co to je? Jŏ mu ciulōm rakieta i temu ôdbiyrŏ ino 9 HP. I jŏ wŏs prosza, czy to je normalne, czy to je blank gupie? Ô, niy byda wynokwiōł. No, żech sie normalnie zaprzysiōng, że niy byda wynokwiōł. Przinajmnij na poczōntku. Niy lubia robić za ôbrōńca, bo to tak nic. Ani niy mŏ w sumie co robić, stoisz w miejscu, jedyn plac, strzelŏsz ino, tamte synki lecōm na zbito gymba. Take dupsy wszysko. Dziś niy byda płynōł do szpawnu, mie zaszczelōm. Zaś popłyna za daleko, to mie wydupcy, bo wiycie, je ta cołko niy mŏ niewidzialnyj ściany, ino cie haltnōm i sie kojfniesz za mōmynt. Niy moga sie szterować.
Dobre, no jednego żech zabił. Drugi zabił mie. Ale tak śmiesznie jezder. Sie kule bele. Sosny sie ôbalajōm na wiaterze. Co to sie sam robi? Jŏ wŏs prosza. To je niynormalne. Coyote, Coyote. Co to za miano je? Jŏ chca taki, kaj je nojzwyklejszy, ja, czŏrny. Blank czŏrny, choby grubiŏrz po szychcie ze Halymby. No, jaki fany. No kurna, istny, niy? W ôgōle jŏ grōm na tym, jŏ grōm na serwerze ôd Pepikōw. Ceske serwery. Ahoj. Do prdele, ja sem ze Horny Slesko. A tak dalij, a tak dalij. No. Niy byda sie asiōł, wiela to jŏ godek niy znōm. No ale monej pedzieć poliglota. Poliglota za kibel szałota. Wyście to widzieli? Rozdrzistło chopa na trzi tajle. O! Ciule z godule. Tyn, co mie... Tyn, co mie... E! Kaj lecisz? Haltnij sie, kalusie. Ciul. Skoczył na intka. Bo na gōwka trocha sie bojam. Za płytko. Niy, tam niy ida. Zaś mie cylnōm chłopcy. Ja! Kofano. Dobre, US-y. Taktyka hit and run. Ciulnij, a pitej. Nojskuteczniejszŏ taktyka we grach wieloosobowych. Trocha lamersko, no ale to niy mŏ Halo 3. To je żŏdyn ôde mie być prosym niy wymagŏ. Mōm nadzieja. Wiela nŏs sam je? 16 na 14. O! Zaś z tego szifa. Kurde, Titanic. Niespełnione pragnienie. A jŏ musza cierpieć. Bomba podłożyli, kaj? Ôzbrōjcie, jŏ wŏs prosza. Niy, no niy to, chopie, legej, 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 legej. Abo ino wleź sam. Jŏ bych mu... A bych tak wziōn.
A! Niy stykło, roz mu ino ciulnōł, niy stykło. Trocha wiyncyj by trza mu było poszmarować. Dobre, nazŏd, dowej. Szpawń, synek, jŏ niy mōm czasu gibko. Jŏ chca i jezder. Ôstatni plac. Jak jŏ mōm to późnij pokŏzać? Coby niy było gańba, mi już je gańba, no i tak fest, fest pierōńsko. No ale jŏ dŏwno niy groł. Jŏ już nic niy pamiyntōm. Jŏ wiym ino, że sie lewym myszkiym szczylŏ. I na W ida do przodka, no, a tela. W sumie, co sam trza wiyncyj wiedzieć? Co to? To je nasz synek! Co ôn taki jakiś gupi? Choby kōń. Niy umarko. Ej! Niy moga wlyź nazŏd. Dobra, już moga. Bug. Chrobok. No niy wiym, no, szczelajōm, jŏ niy wiym, skōnd szczelajōm, no. Co to sie robi? A sie tōnkna. Niy bydōm widzieć, a zobejrzōm, zaś zaszczylōm. Ej. A! Co? Po jakimu niby? A! Kurna, bulletproof parrot. Kuloodporno papuga. Kaj mosz? Ej, a sam je chyba, czekejcie, jŏ bych ich wziōn ôd zadka. Bo tak mi coś pado landkarta. Jŏ mōm terŏzki ta fano tako karta dźwiynkowo. TM-u, niy, żech sie erbnōł. To jŏ to wszysko tak gryfnie słysza. Te wszyske dźwiynki, jŏ to mōm tak wszysko choby na dłōni. Niy? Wiycie, ô co łazi. Płaca, a wymagōm. Czekejcie. Sam bōł. Bōł. No bōł chop blank. Halt. Dowej ta keta, synek. To niy je piyrszŏ kōmunia. Żeś dostoł medalik, choby medaliko sie asisz. A to niy ô to łazi. To sie pożycza, w borg sie wezna. Moga chyba, niy mo nic ôszkliwe w tym, niy? Tak tyż myśla. Kaj sie zmiyni... Ja, i terŏzki ciul, ciul, ciul. Czekejcie, jŏ go cylna, jŏ go cylna.
Dobre, nie cylna go, no. Javelin, sravelin. Do piechociorza, do wojoka strzelać z Javelina. I jeszcze mu ten, jeszcze mu obrozek od Playboya. To już jest... To jest ôszkliwe, a frechowne. Tak pieruńsko. Czamu jŏ mōm? Zaś żech mioł przysztalowany na pojedynczy, a jŏ chcioł ciągły. Ciężkie życie wojoka we Battlefieldu 4. Ôstatni. No ale 5 na 5. 5 na 6, no dobre, no. Mało różnica, już jest, dejcie mi pokōj świynty. Jezderkusie, schowże sie. Nie pojedynczy, auto, auto, chopie, auto, auto, kom, kom, chodź z nami. Żeś zabiōł, chopie? No, winszuja ci. Ône ôszkliwie gŏdajōm, na bulwiam powinno być. Denkmal. Co sam naszkryflane? Kuksu. Cio, Levolution. Pokazywōm. <laughs> Co to miało być? No, dobre. To, bo już żech chcioł pedzieć, że ajnfachowo. No ale fajniste takie. Tam karta pokazywo zaś, że sam bydzie jakiś karlus. A niy ma. Tyn sie lyk. Tyn zaś wlecioł do wody. Sam zaś szczelajōm. Żŏdyn niy wiy skōnd, żŏdyn niy wiy fto. Hollywood. Po kitajcowemu. Na intka. Ciule za płytko. Tak sie właśnie niy skoko. Kieś pōjdziecie na badehala, niy skokejcie tak na intka, jak niy wiycie, jak sam je. Opie, wypływaj, bo sie tōnkniesz. Jak sam je głymboko. Sie idzie, wiycie, to niy mo tyn, to niy mo wicōw, bo to je fest niebezpieczne. No, ucza bez szpas. Nie? Sie ucza, a bawia. W to szczylo. Nasz synek abo niy? Nasz synek. Trofia? Niy trofia, ôdpłynōł. Kule bele. A pierōn. Legej, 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 legej. Legej. Mōm jŏ sam apteczka. Ja.
Kaj to sie straciło? Jŏ już niy moga, jŏ już mōm... A pedziołech. Na samym sztarcie ino, a pedziołech. Same shit, different day. 35 tysiyncy aktualizacyji. Sztyjc. No, to już niy chcã być ôszkliwy, no ale niy wiym, czy Call of Duty 23, Kundel, Jamnik, Owczarek Niemiecki Warfare niy działo lepij ôd tego. Niy chcã, wiycie. Co mie tak, takŏ cofka mōm? Dyć ping mōm dobry. I to je tyż takie. Netcode zdupcōny. Ajnfachowy taki, że szczylōm do chopa, ôn mie bez ściana zaszczyloł, jŏ mu piera ze 3 metry w gowa pōł magazynka, tyn dali stoi, jŏ niy wiym, no jŏ niy wiym, EA, jŏ sie pytōm, nawet już niy kaj je bytōm, bo wiym, ino po jakimu, no, fto wōm kazoł, fto wŏs zmusioł? Czy ftoś sam wōm przistawioł, niy wiym, lufa do gowy i pedzioł: „Wydowej tego Battlefielda, a gibko, bo jak niy, to ci zamorduja twojo kobita, twoje bajtle, twojego bracika i twojo szwestra”? No niy wiym, no tak to było, bo jŏ już tego niy potrafiã zrozumieć. No i co? I pytōm sie, co to było? Pepik sie pytŏ, laguje wam to?